Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj pokrowiec firmy Brabantia. Będzie to pokrowiec na deskę do prasowania, rozmiar B. Jeżeli ktoś posiada deskę do prasowania firmy Brabantia. Jeżeli inną, to 124 na 38 cm. To są wymiary tego pokrowca. Oczywiście pokrowiec posiada ściągacz, więc dopasowuje się do kształtu i wymiarów deski. Jeżeli posiadamy inną deskę. Wykonany jest oczywiście z bawełny, z 4 mm warstwą wiskozy i 4 mm warstwą filcu. Tak wygląda ogólnie ten pokrowiec po rozłożeniu. Symbol tego produktu to 265006. Wpisując ten symbol u nas na stronie można znaleźć różne pokrowce. Jak widać, mamy tu na przykład dwa różne wzory, zazwyczaj jest około 4 albo 5. W najbliższym czasie na pewno pokażą się wszystkie na naszym kanale YouTube. I teraz pokażemy, jak na żywo to wygląda. Jak widać, jest to mniej więcej taka kolorystyka, bo jak wiadomo, zdjęcia nie zawsze oddają idealnie kolor. Na filmie na pewno jest to lepiej widoczne. Dziękuję Państwu za uwagę. Przypominam jeszcze raz, można kliknąć w link pod filmem. Zostaną Państwo przekierowani bezpośrednio do tego produktu na naszej stronie. Sprawdzić ofertę cenową, przeczytać opis i ewentualnie dokonać zakupu. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam.